Siema, witam widzowie, z tej strony Igor i dzisiaj jestem taki trochę smutny, ponieważ e, Epic Games mnie skamowało. Pewnie zapytacie się jak? Ponieważ nie mam swojego konta. Oczywiście może im, może jest to moje konto, jest wszystko dobrze, ale, ale mam pierwszy level i skina Bambika, więc nie mam ani jednego skina, ani nie mam karnetu bojowego. Zaraz zobaczycie. No, nagrywam teraz z telefonu, nie? Jak to zobaczyłem, byłem bardzo zawiedziony, bo wiecie, skin, no pierwszy, pierwszy bambikowy skin tylko, a miałem takie, takie fajne konto. Ale dobra. Teraz będziecie wiedzieć, co się, co się stało. Że nie będę wa- miał was w znajomych, więc jeżeli nie mam, nie mam ciebie w znajomych, to napisz nick pod y, komentarzem. Swój nick podaj, bo, bo to jest serio jakaś sprawa. Będę niedługo wysyłał do Epic Games tą wiadomość o tym, co właśnie się stało. Że no zobaczcie. Daję to. No i zobaczcie. To nie jest scam. To nie jest scam. Zobaczcie. To nie jest scam. No taki jest dzisiaj sklep, no. Ale to nie jest scam kompletny. Widzicie to? Same bambikowe skiny. Nie mam nic. Więc postaram się jakoś zrobić to moje konto, bo miałem wszystko. Ale mi usunęli, więc dajcie mi łapkę w górę oraz suba. Więc yy, napiszę do Epic Games za, za chwilę jakąś wiadomość, może mi coś przyjdzie. Ale dobra, ja już z wami się żegnam. Elo.